Bardzo miło.
Witam Was, Antoni Przechrzta. Jestem przedstawicielem medycyny komplementarnej, praktykuję duchowe uzdrawianie ponad trzydzieści lat. W Londynie już dwadzieścia lat temu wykładałem w Akademii Medycznej dla studentów medycyny ten element medycyny komplementarnej. I teraz, tak jak w innych krajach są różne kongresy światowe zdrowia, gdzie medycyna komplementarna jest włączana, integrowana do głównego nurtu, tak w Polsce jest takie dziwne zjawisko, gdzie próbuje się tych, z każdego zrobić, e, e, jak to się, jak to się nazywa, Sza, szarlatana, jeszcze się dopisuje słowo uzdrowiciel.
Separacja. Szura, płaskoziemcę,
I mnie to akurat przeszkadza, dlatego że definicja uzdrowiciela nie ma nic wspólnego z pojęciem szarlatana. Natomiast w tym ja obejrzałem to, co w Sejmie, polecam, żeby każdy te dwie godziny zobaczył. Było takie posiedzenie, gdzie Naczelna Izba Lekarska, e, tam e, był e, ten główny inspektor sanitarny, minister cyfryzacji, rzecznik praw pacjenta i wszyscy, tam były takie głosy, że jeszcze karę śmierci, proszę Państwa, nie ma dla tych szarlatanów, co znaczy, że może za chwilę będzie, nie?
inspektor sanitarny.
Poza tym były jeszcze takie wypowiedzi, że jeżeli w najlepszym wypadku medycyna komplementarna nie zaszkodzi. A ja się pytam, jeżeli byliście u lekarzy tak w tym głównym nurcie, ile razy udało się wam po prostu skorzystać z porady i wyleczyliście się?
O nie.
Udało się?
Nie.
Zdarza się oczywiście w wielu takich przypadkach nagłych, gdzie rzeczywiście ta medycyna jest nam potrzebna i my byśmy chcieli, żeby to była ta jedna medycyna, nie ta ich, tylko nasza wspólna, bo my jesteśmy otwarci, żeby pomagać pacjentowi i, i widzę te naciski całe i korporacji, wiem, co się dzieje też w farmacji, w różnych krajach, jak znikają te leki, które mogłyby być skuteczne i jaka jest presja, żeby sprzedawać leki, a nie wyleczać. Dlatego też proponuję, żeby Izba Lekarska dla swoich członków wprowadziła też taki obowiązek. Myśmy to proponowali w Sejmie, żeby lekarze byli rozliczani z pacjentów. Ilu wyleczyli, ilu zaszkodziło, ilu chemia zaszkodziła i tak dalej.
Dobre.
I jak w Japonii mieli płacone za wyleczonego pacjenta, a nie za
Właśnie.
China.
leczonego.
I teraz my już razem też proponowaliśmy w Sejmie, ja też w Komisji Zdrowia występowałem, żeby lekarz mógł decydować, jaką terapię stosuje za zgodą pacjenta, jeżeli wie o niej, a, a ta jakby oparta o fakty Naczelnej Izby Lekarskiej wiedza tego jakby no nie przewiduje, bo jest wiele terapii, które pomagają. Jeżeli chodzi o życie człowieka, to my nie możemy dopuścić do tego, żeby sto tysięcy ludzi umierało na raka rocznie, czy żeby kosztowała ta medycyna miliardy, a nie przynosiła rezultatów. Ja bym chciał, żeby każdy z Państwa czuł się zdolny do zdrowia i nie musiał żyć z lekami, bo przecież można żyć też bez leków, tak? Można żyć zdrowo. Dlaczego na przykład stosuje się dwutlenek tytanu, maluje się nim leki, chociaż Unia zabroniła? Pro, Medycyna komplementarna ich już nie stosuje i może są, a i akurat tutaj muszą malować te leki, żeby się lepiej sprzedawały, więc jest to środek trujący, który nie powinien być stosowany i są alternatywy. Więc jest wiele takich rzeczy, które nas niepokoją i dlatego proponuję, żeby każdy z nas, kto będzie tego słuchał, żeby i pisał do tych wszystkich organizacji i domagał się, jakiej medycyny my chcemy. Powinien po- powstać taki rzecznik do spraw medycyny komplementarnej, jak jest i w Ameryce, jest taka organizacja, która publikuje badania naukowe w tych różnych dziedzinach, jest i w Wielkiej Brytanii.
O współpracę chodzi.
I żeby wprowadzić takie zasady, jakie myśmy już próbowali wprowadzić dwadzieścia lat temu, profesor Marzanna Magdoń wtedy była w tej Komisji Zdrowia przy profesorze Łapińskim. Mieliśmy wprowadzać każdą z dziedzin medycyny komplementarnej na odpowiednich warunkach oczywiście do medycyny głównego nurtu. I jak ja występowałem w Sejmie kiedyś, pokazuję dowody naukowe, które przemawiają za tym, że medycyna byłaby komplementarna, gdyby ją włączyć do głównego nurtu, byłaby pożyteczna, bezpieczna, ekonomicznie uzasadniona. A minister Radziwiłł powiedział, że on i jego jakaś odpowiednik Izby Lekarskiej w Paryżu uznali, że nie ma ani jednego dowodu, kto by, który by przemawiał za tym, że medycyna komplementarna jest zdrowa, a wszystkie za tym, że jest, że szkodzi. Prosiłem o to, żeby mi pokazał jakieś dowody. Zaproponowałem tę ustawę, postawiłem ją na stole, to przerwali posiedzenie Komisji Zdrowia, więc tak to się odbywa.
No nie ma.
Więc teraz jest czas, żebyśmy wystąpili i zaproponowali zasady, według których możemy współdziałać dla dobra pacjenta, bo dobro pacjenta, zdrowie narodu jest rzeczą najwyższą, o wiele ważniejszą od tego, ile dana korporacja zarobi na lekach. Dziękuję bardzo.
Likwidować izbę lekarską. Tak. Rozliczyć Po co one powstały?
Kochani, podsumowując naszą krótką konferencję prasową.